I przyznam się szczerze, że nie ma do tej pory drugiej takiej imprezy cyklicznej w naszym mieście, która by miała tak duży zasięg informacyjny, tak duży zasięg pozytywnej energii, która stąd wypływa ze spotka podczas tych mistrzostw. I myślę, że no, musimy szukać kolejnych równoważących niemalże imprez, które mogłyby pokazać kolejne potencjały tego miasta. Ale póki co to jest strzał w dziesiątkę, który się powiódł i tu już kieruję słowa do wszystkich Państwa obecnych tutaj. Tu jest zasługa przede wszystkim Was, Waszej ciężkiej pracy, chęci realizacji tego, choć wiemy, że nie było łatwo, choć wiemy, że z wieloma różnymi trudnościami musieliśmy sobie dać wspólnie radę i to się udało. No szkoda tych ostatnich 2 lat, w których nie mogliśmy zaprosić widzów, bo to jest zupełnie inny odbiór, to jest zupełnie inne wrażenia, inne emocje. To jest coś, co mnie samego, który ja się do końca nie interesuję sportem, ale powoduje to, że jeżeli ja przychodzę na Intel Extreme, to ja się czuję, jakbym był na jakiejś super imprezie sportowej, jakbym był jednym z tych graczy, choć nie wiem, o co tam chodzi, co się tam dzieje. I to daje taką ogromną radość. I widzę to również po twarzach i tych młodych ludzi, i ludzi jeszcze starszych ode mnie, którzy też przychodzą na te zawody po to, żeby czy z zainteresowania, czy z hobby, czy z innych pobudek, po to, żeby uczestniczyć i dotknąć tego niemalże własnymi rękami. A więc trzeba powiedzieć, że dzięki tej imprezie Katowice się absolutnie rozwinęły.